Mimo twardego oporu naszych żołnierzy i ciągłych nalotów, naziści przełamali się przez linię odcinka Cybienko-Gawrilowka. Niemiecka czwarta Armia Pancerna dołączyła do szóstej Armii na jej prawej flance w rejonie Nowego Rogaczika, kontynuując natarcie wzdłuż linii kolejowej relacji Kalacz-Stalingrad. 62. i 64. Armia wycofały się do zewnętrznych szańców miasta, ścigane przez wroga. Póki co utrzymują się na północnych rubieżach. Cały czas osłanialiśmy nasze szturmowce, czasem 3 do 4 razy w ciągu dnia. Mimo wczesnego września trwały niezwykle wysokie upały. Zmęczenie dawało się nam we znaki. Coraz częściej oddawałem część standardowej racji tym, którzy najbardziej tego potrzebowali. Próbowałem przegnać złe myśli, ale z dnia na dzień było coraz gorzej i wydawało się, że nic, co zrobimy, nie jest w stanie powstrzymać nawałnicy wroga. Pewnie wielu tak myślało, choć nie odważyli się tego powiedzieć na głos. O świcie 4 września Laszin wezwał eskadrę i dowódców formacji. Zebraliśmy się w zadymionym bunkrze, gdzie szef sztabu, starszy inżynier pułku i komisarz już czekali. Żaden nie wyglądał, jakby uprzedniej nocy, choć zmrużył oka. Nowe rozkazy ze sztabu 8 Armii, przemówił Laszin zmęczonym głosem, marszcząc brwi na nowo przybyłych. Wróg wciąż bombarduje Stalingrad. Wkrótce jego wojska lądowe przypuszczą szturm. Zaczynając od dzisiejszego ranka, pułki naszej dywizji zapewnią wsparcie myśliwcom 287 i 288 dywizji oraz wesprą 102 dywizję w obronie miasta. Robota dla nas jak na co dzień, ale błagam was, towarzysze, przyłóżcie się ze wszystkich sił. Liderów proszę, by rozważnie dobierali personel na patrole. Nie szastajcie zbytnio świeżakami. Wciąż mamy obowiązki eskorty szturmowców, więc rozdzielajcie obowiązki porówno. Dowódca pułku zamilkł na chwilę, zbierając myśli. W zasadzie to będziemy musieli pracować w grupach ze 126 i 9 Pułkiem Gwardyjskim. Waszym zadaniem jest strącanie eskorty, podczas gdy nasi sąsiedzi zajmą się bombowcami. Odpowiadajcie na rozwój wydarzeń i nie dajcie się zaskoczyć. Dbajcie o maszyny. Co dzień mamy coraz mniej samolotów, a jak wiecie, nasi mechanicy ledwo sobie radzą. To wszystko. Możecie się rozejść. Loty rozpoczynamy o 6:20.
Lecimy zatem. Witajcie w kolejnej misji. Będziemy musieli podejmować się naprawdę ciężkich wysiłków. A przeciwnik będzie miał tylko coraz bardziej przytłaczającą przewagę. My z naszym skromnym zapasem amunicji i skromnymi zapasami samolotów mamy w zasadzie ratować Stalingrad jak się da. Po prostu lećcie i zestrzelcie co popadnie. No, robi się ciężko. Bardzo ciężko. W tamtych czasach to już w zasadzie zakraczało o desperację. Szczególnie dla Sowietów. A chłopaki za nami lecą, więc my nawet nie musimy patrzeć na kompas, bo dobrze wiemy, gdzie mamy się udawać. Hen nad Spartanowkę. Teraz sobie może tak obierzmy ładny kursik. To powinna być północna część, więc jak jest ten ostatni dymek na północ Stalingradu, to tam się kierujemy. Ja mam sobie tutaj w ogóle na drugim monitorze mapkę, którą dają nam w briefingu. To bardzo fajnie działa w nawigacji, bo nie trzeba żadnych HUD-ów uaktywniać, co jest bardziej imersyjne. A my zobaczymy się na miejscu. Lecimy już jakiś czas i wypadałoby zrobić tutaj nawrót, jak już przelecimy przez Wołgę i zacząć, o właśnie. Tak, mamy się zająć celami powietrznymi. No to zaczynamy mozolny patrol nad Stalingradem. I zobaczmy, co tutaj mamy. Coś tam hen przed nami leci, jakieś kontakty. Ale cholera wie, co to jest. Tutaj nasi sojusznicy, znaczy nasi skrzydłowi. Jesteśmy na patrolu, więc bardzo wysoko notabene. Prawie 3000 metrów. Nic na razie nie widzę, poza tymi kolosami, które tam lecą i chyba wracają nad stronę Niemiec. A nie. Tu się coś kręci. No ciekawe. Okej, chłopaki już tam lecą. To dobrze. Znaczy dobrze albo niedobrze, to mogą być 109. Więc... Dobra. Dołączmy do reszty.
Spróbujmy ich opaść, kiedy najmniej się tego będą spodziewać. Nie mam przewagi pułapu przynajmniej, więc mam tylko przewagę energii wynikającą z silnika, ale jesteśmy w tym stanie popracować. To oni się tam strzelają, czyli tam są jacyś nasi sojusznicy, proszę. Mhm. Jedna 109, druga i chyba też trzecia. Dobra, spróbujmy temu najbliższemu wsiąść na ogon. Teraz mi nie uciekniesz. Ktoś go trochę podziurawił, ale to dobrze, to skoro jeszcze jest tak manewrowny i tak szybki, znaczy, że wciąż, wciąż niebezpieczny. Spróbujmy mu ciepnąć. Może ze szkasów. No, o! Podpalił się, dobrze. No to nam się udało go przysmolić bardzo optymalnie. Okej, ktoś tam na dupę w tym samym czasie siada. Dałem ostrego nura. Tego w sumie. A co? Co to jest? Co to za kloce tutaj lecą? Proszę bardzo. Ale duża formacja. To nie są Heinkle, ale wyglądają mi na Henschele. Niemieckie Grand Attackery, więc będą męczyć nasze wojska tutaj gdzieś na ziemi. Dobra, spróbujmy takiego ustrzelić. To jest idealny cel dla myśliwców. Jest ciężka krowa. O, dobra, troszeczkę przedobrzyłem z prędkością, wytraćmy ją. O, może w tego poniżej sobie polecimy, bo tego już nie przechwycę. A zresztą i tak dużo amunicji by wciągnęły. Henschele są o tyle fajnym celem, że nie mają strzelca ogonowego. Są o wiele bardziej bezpieczne do polowania, ale pancerne, tak? Więc przygotujmy się na to, że będziemy musieli zużyć... Ojej.
Zużyć dużo amunicji, chyba że się uda go... Dawaj, dziadu. Pięknie po... O! Po samym kadłubie. Ale jak widzicie, otworzyliśmy mu chyba jakieś dziury w bakach, ale nie poszarpaliśmy na tyle, żeby zaczął spadać. Przydałoby się ustrzelić silnik. Ach, cholera. Muszę zwolnić, muszę zwolnić. Okej. No teraz po całym centrum przeszło. I co? I leci. Można w niej naprawdę wpakować tyle amunicji. Ech, Niemcy robili pancerne maszyny. No i mieli silniki, żeby to udźwignąć. Powód, dla którego inni też mogli robić pancerne maszyny. I Amerykanie takie robili. Ale inni zaś, inne nacje specjalnie nie miały silników, tak? No bo każde obciążenie trzeba czymś kompensować. Obciążenie oznacza, że samolot jest wolniejszy. Trzeba więcej siły nośnej. No kurde. O, dostał teraz po silniku i co? Ech. Trzeba więcej siły nośnej, żeby skurczybyka utrzymać w powietrzu. I przezwyciężyć ten ciężar. Czyli prędkości. Ergo. Dobra, jesteśmy ładnie zrównani. Trochę szkasów. O, pięknie i się podpaliło. Dziękuję bardzo. Dobra, tu jest kolejna jakaś formacja. To mi wygląda na... Okej, to nie są 109. Leci to i nurkuje. To mogą być Junkersy. Aha, ma w ogóle szerszy rozstaw skrzydeł niż myśliwce, więc tak. Coś nam siedzi. Na szczęście nic tam nie siedzi na ogonie, więc czasami sobie oczywiście spoglądamy, czy coś nam, jak lecimy szczególnie po prostej na kolejny cel, tak? Czy nie mam czegoś nad sobą, za sobą. Te cele są już niebezpieczniejsze. Przeleciliśmy nad bombami, które rzucili, ciekawe. Bo mają strzelca ogonowego. Chcemy do nich ostrożnie podchodzić.
Okej, podziurawion. Niedługo mi się szwak skończy, już naprawdę długo z jego szyję. Szkasów też już niewiele. I to jest największy problem jaka. Mało amunicji. Poza silnikiem. Poza silnikiem na wyższych pułapach. Ale w zasadzie... O! Fuck. Okej. No. Dobra, przedobrzyłem. Troszeczkę za blisko podleciałem i mnie trachnął. Więc czas najwyższy spitalać stąd. <laughs> No dobra, mamy jakieś zestrzelenia. Ale już słyszałem, że ponownie w szwaku się amunicja skończyła. Patrzę tylko, czy coś mnie nie goni. Samolot leci. Jest sprawny. Ale mogło być jakieś zadrapanie jęże. No ale dobra, czas wracać. Ach. W zasadzie to jak wypada tylko biednie poprzez porównanie z takim BF-109, bo w porównaniu z Hurricane'em bardzo porządna maszyna. To w porównaniu z całą masą, nie wiem, tych B-40 amerykańskich Kitty Hawków czy coś, też porządna maszyna. W porównaniu z BF-109? No nie. Więc ja jak oczywiście psioczę na Jaka, to psioczę w kontekście frontu wschodniego. Bo gdybym zrobić taki konkurs latania dowolnymi maszynami i takiego dogfightu, to powiem wam szczerze, że nawet jak byłby dobry na niskich pułapach, bo wtedy króluje. Ale LA 5 jeszcze lepszy. Dobra, wróciliśmy już na nasze lotnisko. Zróbmy teraz standardowy nawrót. Przygotowując się do lądowania, zrównamy się z pasem. Próbujemy wytracić prędkość i pamiętajmy rutynę. Na tym ostatnim podejściu próbujemy być gdzieś tak poniżej kilometra i mieć tendencję spadkową. Jak już jesteśmy na tym ostatnim zwrocie, to sobie wypuszczamy klapy, żeby wytracić prędkość. Dodatkowo podobnie wypuszczamy podwozie. Próbując zredukować prędkość do 200 km na godzinę.
Będziemy ją tracić powoli, ale jak już mamy wypuszczone podwozie i klapy, to będzie o wiele lepiej. Mamy taki ładny dryf w kierunku lotniska. Tak jest. I pamiętajmy, 150 km na godzinę, tak mniej więcej w momencie przyziemienia. No i trzymamy oczywiście jako dobra wskazówka celownik na początku naszego lotniska, a jak już jesteśmy prawie nad nim, to podciągamy, pilnując, żeby wytracić prędkość do tak 150. Jeszcze trochę i bardzo ładnie. Troszkę podbija, ale taka charakterystyka jaka. No i jesteśmy na ziemi. Możemy sobie zaparkować, przewietrzyć się oczywiście i zobaczyć, jak nam poszło. Dobra, przesuńmy się może tutaj na boczek, nim wyjdziemy z misji. No. Elegancko. Zgaśmy maszynę. No i proszę, jest troszeczkę zadrapań na froncie, ale to w zasadzie tyle. No i jak myślałem, mamy jednego BF-a i jednego Henschela zestrzelonego. Szkoda, że dłużej nie przypilnowałem tego jednego Junkersa, bo może byłby i ten zestrzelony. Niestety się pokwapiłem na dwa różne, a trzeba było przypilnować. No ale całkiem nieźle poszło, tak? Też zrobiliśmy, co do nas należało. Tutaj w ogóle bardzo dużo sojuszników żeśmy potracili. Hurricane, jak widzicie. Ich było tutaj 3 aż. Jeden lag. Trudno się mówi. Ale i tak niezła rachuba jak na tak ciężki dzień.